Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii, gdzie prowadzimy karierę piłkarską Ansu Fatiego w EA FC 25. Przed nami pora na kolejny odcinek i dzisiaj po raz pierwszy w tej serii będziemy rozpoczynali Mistrzostwa Świata. Jak wiem, poprzedni odcinek to było zakończenie sezonu kolejnego w Barcelonie. Tam mieliśmy naprawdę bardzo fajne zakończenie, bo zrobiliśmy remontadę na wygranie Mistrzostwa Hiszpanii w El Clasico. Przegraliśmy 3-0, a wygraliśmy 4-3 i zostaliśmy zwycięzcami właśnie La Ligi. Więc na pewno było bardzo fajne zakończenie sezonu klubowego. Teraz zobaczymy właśnie, jak to będzie wyglądało w reprezentacji. Faza grupowa i nie jest łatwo, mamy tutaj Czechy, Chorwację i Argentynę. Jest dość ciężka grupa, wręcz najcięższa grupa, jaka jest na tych Mistrzostwach Świata. Tak wygląda nasza jedenastka. Wydaje mi się, że ta pomoc, ten atak był już na Euro. Chavez tam się zmieniał, mam wrażenie, z Simonem na bramce. Balde był na lewej obronie często, czasami Carrera, sporo był chyba cały czas na prawej obronie. Cubarsi i Vivian też byli widywani, można powiedzieć, więc to jest jakby ogólnie drużyna, którą dość znamy jakby. Nie ma to jakichś mega nowych twarzy czy coś takiego. Więc teraz możemy przechodzić do tego meczu już. Mamy tylko jednego naszego, nie, dwóch w sumie teammateów, bo Balde u nas jest cały czas, też oczywiście Yamal, bo na przykład Pedri, Gavi, ich już nie, Cubarsi też, ta trójka, oni odeszli. Dzisiaj spróbujemy zrobić fazę grupową i mam nadzieję, że rzeczywiście dam radę awansować, a w następnym odcinku byśmy zaczęli fazę pucharową. I zobaczymy sobie, bo znowu z drugiej strony tutaj jest o jeden mecz więcej w fazie pucharowej, więc jeśli byśmy doszli do finału, to fajnie byłoby finał by nie grać w tym samym odcinku, co przed półfinał, ćwierćfinał, więc zobaczymy. No, na razie w sumie się dopiero później skupimy. Na razie właśnie skupmy się na tym meczu po prostu, a nie na potencjale przyszłości, bo kto wie, jak zagramy. Oddałem do Samu, tylko nie wiem, to tak dziwnie wygląda ta akcja cała. Samu, piłkę tracimy znowu. Na Euro to pamiętam, że mieliśmy świetny start w fazie grupowej, to naprawdę tak ładowaliśmy te bramki. No Fati miał z 12 chyba może bramek około na całym Euro poprzednim, więc mieliśmy tam niesamowity turniej. Tutaj oczywiście nie musimy tak świetnie znowu grać, ale też fajnie było mieć dobry turniej. Bo sezon, tam wiem, klubowy był naprawdę bardzo udany w naszym wykonaniu, więc fajnie byłoby też to zrobić tutaj właśnie dla reprezentacji, mieć takie same dobre liczby. Strzał z daleka, czemu nie? Dobra próba, świetna próba, 1-0, 12 minuta. Ansu Fati strzela pierwszą bramkę dla Hiszpanii na tym turnieju, ależ strzał. Miałem dużo miejsca, prawda? Dlatego pomyślałem sobie, czemu nie? Spróbujmy z siłą uderzyć. Nie było to aż tak wysoko, więc myślałem, że to jest za nisko, żeby to była bramka, ale wystarczyło. Wystarczyło, żeby pokonać bramkarza reprezentacji Czech, no i to jest 1-0, ależ niesamowity początek tych mistrzostw świata dla Ansu Fatiego. Świetny strzał. Tak mówię, nie był to jakiś może idealne wykończenie, ale był to na tyle dobry strzał, żeby dać nam bramkę i dać nam prowadzenie.
Zobaczymy, jak Czechy odpowiedzą tutaj, czy będą w stanie strzelić bramkę, czy nie. Wątpię, ale no zobaczymy. Wydra. On strzela i Chavez łapie tę piłkę. Chavez jest bramkarzem Realu Madryt, jeśli dobrze pamiętam. Ale to oczywiście po jednej stronie jesteśmy. Podanie jeszcze do Pedriego. Pedri próbował jeszcze do Samu. Samu strzela 2-0. 19 minuta. No, wydaje się, że z Czechami to będzie dość łatwy mecz. Co jest nam tam potrzebne, no bo wiadomo, że Argentyna, Chorwacja, tam już naprawdę może być różnie. A to potrzebujemy bardzo łatwych, pewnych 3 punktów tutaj, no a potem właśnie już może być trochę ciężej na pewno. To Pedri, nie wiem, jakby wydawało się, bo on to próbował podać, to piłka odbija się i wróci od niego i znowu podał. Chyba tak było. Tak czy tak samo wykończył i to jest najważniejsze. Czechy jak na razie mieli jeden strzał, który był łatwy do wybrania. Tu nie wiem, czy nie był spalony. Nie było. A tutaj też w tej akcji nic nie będzie już. Samu. To może być podanie do nas, ale też może tu być. Może teraz do nas podanie. Przyjęcie chciałem zrobić i strzał, ale nie udało się. Aj, troszkę może powinien bardziej agresywnie wchodzić tam do pola karnego. Jeszcze próba gola nie będzie. Ponieważ tam wiem, szybciej chyba wejść do pola karne. To może byłoby lepsze. Juraszek, czy Jurasek. Teraz Kuszej atakuje. Pół godziny gry z nami. Dobre podanie, to może już być groźniejsza próba i będzie to wybicie, okej. Strzału ostatecznie nie było, ale nie było tak na pewno bezpiecznie tutaj w tej akcji. Było chyba najgroźniejsze, co jak na razie Czechy zrobiły. Zrobili tam ogólnie może. A tak troszkę za dużo zawodników może w jedną stronę poszło. Samu może oddać, ale próbuje, a i nie strzela. Może powinien być bardziej samolubny i prosić o to podanie, ale pomyślałem sobie, że będę w miarę się chciał ustawić dobrze i co się wydarzy, to się wydarzy. Ale czuję, że powinien poprosić o podanie w pewnym momencie. Może gdybyśmy nie poradzili, to bym poprosił. Strzał. Tym razem przyblokowana próba z daleka. Teraz próba kolejna i to jest gol, ale tam był rykoszet. Tam był rykoszet, ale to jest kolejny gol Ansu Fatiego poza pola karnego, tak naprawdę. Więc tam mówię, może to nie jest taki gol nasz, może być w 100% nasz, jakby czysty, bo była tam lekka obcierka, no ale będzie tam na pewno widniało, że Ansu Fati ma dwie bramki. Tak mi się wydaje, że powinno tak być. Zobaczę tą obcierkę tutaj.
Czy nie było może jednak? Czy nie było tej obcierki jednak? Muszę to zobaczyć sam na powtórce. A może jednak nie było? Czy po prostu ta rotacja była tak dobra, ten strzałem, że tak to wyglądało? To jest ta... Nie, to nie jest śledząca. Czy to jest kamera? Tak, ta chyba kamera właśnie. Nie, to nie było żadnej obcierki, okej. Czy to po prostu było tak świetne uderzenie? Dobra, to inaczej kompletnie wygląda. Spodziewałem się tam, wiem, ten strzał, że nie był, ale to była po prostu aż tak dobra rotacja, że tak się wydawało, by to się odbiło od kogoś. Więc 3-0. Pierwsza połowa jeszcze jest, a my mamy 3-0 prowadzenie. Jeśli strzelimy hat-tricka, to zejdę wcześniej. To mi się wydaje, że nam to może wystarczyć. Już bym mógł schodzić wcześniej, ale jak jest szansa hat-tricka na mundial, to czemu nie? To byłoby piękne rozpoczęcie. Prawie bramka dla Czech, ale nie będzie teraz. Jednak nie, na razie nie będzie gola, bo no wiadomo, szanse dalej będą mieli. No bramkę na pewno będą mieli do końca szansę, bo na punkcik no to wiadomo, że już nie. Samo. Dobra, podanie do nas. Ansu Fati ma hat-tricka jeszcze w pierwszej połowie. Widzę, że forma z Euro się trzyma na formę na Mistrzostwa Świata, bo tak mówię, to jest nasz pierwszy tutaj w tej serii mecz na Mistrzostwa Świata. Od razu mamy hat-trick i to w pierwszej połowie. Czy jest potrzeba wyjść na drugą połowę właśnie? Tak sobie myślę. Czy naprawdę potrzebujemy wyjść na drugą połowę? Pewnie nie. Wydaje mi się, że możemy. Na razie jeszcze nie, ale poprosić tak, żeby właśnie zrobić tak, żeby na drugą połowę nie wyjść. Za to teraz na przykład możemy poprosić już o zmianę i że właśnie na drugą połowę już nie wychodzi, bo nam się nie opłaca. Bo co wychodzi na drugą połowę, gdy prowadzimy 4-0, gdy mamy hat-tricka, no jest to kompletnie nam zbędne. Tym bardziej, że następne mecze są ważne, więc lepiej być w pełni gotowym na nie i tam właśnie pewnie nie będziemy schodzić przedwcześnie, bo z Argentyną, z Chorwacją i zwłaszcza z Argentyną czuję, że może być na pewno ciężko. A więc na drugą połowę zejdziemy sobie, za nas wejdzie kto? Będzie to Marc Guiu, ok. Więc Ansu Fati swoją robotę zrobił. Wygrywamy 6-1, więc strzeli jedną bramkę Karabes dokładnie, a potem jeszcze dla nas strzelił Yamal i też Samu. Więc bardzo ogromne zwycięstwo tutaj na sam początek, świetna inauguracja tego mundialu. Kolejny mecz będzie z Chorwacją. Na koniec właśnie mamy Argentynę. Zobaczmy sobie, co Chorwacja zrobiła. Czy Chorwacja przegrała, czy zremisowała? Chorwacja przegrała, okej. Spodziewałem się, że tak może być, że Chorwacja pewnie ten mecz przegra. Nie musimy robić treningu, bo trzymamy się dobrze w podstawowej jedenastce. Czy mamy jakieś zmiany? Nie ma zmian. Jeśli dobrze pamiętam, to takim samym składem wychodziliśmy w poprzednim meczu, więc nie dziwię się, jakby skład, który rozgromił Czechy 6-1, nie powinien być w ogóle jakkolwiek zmieniany oczywiście. No to jest duży mecz, bo wiadomo, że Argentyna powinna pokonać Czechy, więc jeśli my pokonamy Chorwację, to już mamy w 100% zapewniony awans do kolejnej rundy.
I możemy rozpocząć drugi mecz na tych Mistrzostwach Świata. Zaczynamy mecz Hiszpania-Chorwacja. Te drużyny się zmierzyły na Euro ostatnio, jeśli dobrze pamiętam, i Hiszpania tam w fazie grupowej pokonała Chorwację. Warto próbować po poprzednim meczu. Dobra próba, jeszcze lepsza bramka, jeszcze lepsza interwencja Kotarskiego. Będzie próba, ale obok bramki. Piłka tutaj wyrzucana daleko. Samu. Jeszcze będzie próba strzału. Dobry strzał, kolejna dobra interwencja golkipera Chorwacji. Piłka teraz będzie dla nich. Stojkowicz, tak, Stojkowicz. Stojkowicz w polu karnym już. Czy będzie próbował strzelać? Na razie nie podaje. To będzie strzał. Dobra interwencja Chaveza. Będzie out dla nas teraz. Ansu Fati. Teraz możemy atakować. Samu dostanie dobrą piłkę. Niech strzela od razu może. I tak robi, ale gola nie będzie. W miarę dobrze tak przypresowaliśmy, ale wyszli z tego. Poro. Długo trzyma piłkę. Na pewno fajnie by było właśnie pójść naprzód już. Pedri. Teraz Gavi, on podaje do Balde. Co wcześniej nie byłem właśnie w dobrym miejscu, to podanie było potrzebne na ten moment. Podanie.
Spróbujemy strzelić, to robimy, ale gola nie będzie. Ponownie golkiper Chorwacji broni. Naprawdę bardzo dobry mecz jak na razie w jego wykonaniu. Kilka już ważnych interwencji zrobił. Teraz oddajemy do Yamala i Yamal do Samu, Samu strzela i Samu trafia. A więc zabieramy piłkę, czy tam ta piłka była źle po prostu podana. Podajemy do Lamina, Lamin do Samu, więc akcja całej trójki z ataku i Samu ma drugą bramkę. Bo on tam jak zeszliśmy w poprzednim meczu, to on już nie strzelił, więc to jest kolejna bramka właśnie Samu. Czekaliśmy chwilę na tą bramkę. Wiadomo było, że nie strzelimy tak łatwo, nie wyjdziemy tak szybkie prowadzenie jak z Czechami, ale wiedziałem, że też prędzej czy później ta bramka powinna przyjść, bo dobrze graliśmy, na pewno po prostu nie byliśmy w stanie jeszcze strzelić bramki dotychczas. Baturina. Potem do Durdowa. Durdow. Durdow w polu karnym. Piękny, to chyba to był Kubarsi, który tam piłkę zabrał. Fati biegnie cały czas, Ansu Fati. To jest świetna akcja i to jest gol Ansu Fatiego. Świetna indywidualna akcja. Poradzi sobie tutaj praktycznie Ansu Fati z całą obroną, może nie z całą obroną, po prostu z wieloma zawodnikami, tak powiem, bo to już byli zawodnicy chyba z linii pomocy na początek, potem z linii obrony. Objechaliśmy ich, przejechaliśmy do bramki i tutaj strzeliliśmy bramkę na 2-0. To się z tym jednym obrońcą sobie tutaj radziliśmy, chyba to był właśnie ich obrońca. Potem tutaj pojawiliśmy się w polu karnym, no i tutaj już Kotarski nie był w stanie wybronić nas, więc to jest kolejna bramka Ansu Fatiego na tych Mistrzostwach Świata. Bramka numer 4 dokładnie. 4 bramki na mundial to już byłby naprawdę całkiem solidny dorobek, a my dopiero mamy drugi mecz za nami i to nie cały. Dopiero połowę tego drugiego meczu. Okej, strzał z Chorwacji, Chavez broni. Rożny. No i mieliśmy jeszcze chyba rożnych jak na razie. Ta szansa kontry nie była chyba jeszcze. I to jest... No bo to może być naprawdę... Aj, to jednak przyjęcie nie było najlepsze, dlatego podajmy. Może do nas oddanie. Oj, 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 no to jest podanie okropne. Naprawdę jest tak obok miejsca było. Było miejsce obok zawodnika. Szkoda tego na pewno. Koniec pierwszej połowy. 2-0 prowadzimy po pierwszej połowie z Chorwacją. Wszystko zmierza naprawdę w dobrą stronę. Wszystko zmierza w tą stronę, że będziemy mieli już prawdopodobnie zapewniony awans po tym meczu do fazy pucharowej. Tutaj nie wiem, czy będziemy schodzić. Zależy właśnie. Wątpię, ale zobaczymy. Chyba że nagle wyjdziemy w tej drugiej połowie na znacznie większe, jakby większe prowadzenie. Bo też odpoczywanie na mecz z Argentyną byłoby dość dobre, dość potrzebne. Ale póki jeszcze nie mam tak na 100% tych 3 punktów, to jeszcze nie będę schodził.
Sucic. Teraz Ansu Fati, nie Ansu Fati, a Balde. Oczywiście ja tutaj czekam właśnie na piłkę. Samu może nas oddać. To nie robi na ten moment. A teraz nam poda, akurat jak się cofaliśmy. Gvardiol. Próbowałem tam właśnie wcisk robić, ale nie udało mi się tej piłki zablokować. Pół godziny do końca Chorwacja teraz atakuje i szuka bramki kontaktowej potencjalnie. Wycofałem do tyłu. To jest przejęcie piłki. To może być dobra kontra dla nas. Yamal. Do tyłu myślę, to podanie nie było najlepsze. Okej, jeszcze podamy tutaj. Strzał z pierwszej piłki miał być. Że piłka się odbiła akurat od Samu, więc nie będzie rożnego. Gvardiol do Vuškovicia. Yamal. Oddaję do nas. My strzelimy. Przyblokowane. To podanie będzie rzut rożny. Strzał i gol. Mamy bramkę. Taka wcale nie spodziewałem, bym powiedział bramkę. Nie spodziewałem się, że to padnie z tak daleka i że to nikt jakby nie przyblokuje, nie wybroni. A więc 3-0. No i to jest bramka, która przypieczętowała nasze zwycięstwo. To jest Vivian, nasz obrońca, strzela bramkę, która daje nam awans do fazy pucharowej. Tak myślę, że mogę powiedzieć spokojnie. I daje też oczywiście zwycięstwo w tym meczu. A my myślę, że możemy też schodzić, już odpoczywać na Argentynę. Bo to będzie mecz o to, żeby wyjść oczywiście z pierwszego miejsca w grupie. A właśnie 3-0 na 20 minut do końca to jest łatwy win. I też dobra zmiana, bo Marc Guiu strzelił bramkę, który wszedł za nas. I teraz właśnie mecz z Argentyną przed nami, ale najpierw zobaczmy w sumie właśnie, jakie potencjalnie kluby by nas chciały, jak jeśli byśmy myśleli o odejściu. To jakie by to właśnie były drużyny, do których bym realnie poszedł, jakby też wiadomo. No, nie ma to ani jednej takiej szczerze, jakby no, nawet bym nie chciał, to i tak wolałbym zostać w Barcelonie niż grać w Romie niż Borussią, bo jednak to jest downgrade. Ale tak, oczywiście wiadomo, że nie chciałem odchodzić, odnowiliśmy kontrakt.
Chciałem na pewno właśnie tam mówiłem, wygrać tutaj Ligę Mistrzów z Barceloną, dlatego nie myślę o odejściu w ogóle na ten moment. Ale i tak, na ten moment myślimy o jednej rzeczy tylko, a jest to mundial. Jest to mundial i wygranie potencjalnie tego pucharu, wygranie Mistrzostw Świata razem z Hiszpanią. Więc kontrakt podpisany, tym się nie musimy martwić. Teraz właśnie będziemy wracali do reprezentacji, do tego ogromnego meczu w fazie grupowej. Do meczu właśnie rzeczywistych mistrzów Europy i zwycięzców Copa America. Czy może być mistrzów Ameryki Południowej jakby. Okej, więc Argentyna wygra, tak się spodziewałem. Czyli Argentyna i Hiszpania mają awans. My mamy pierwsze miejsce, więc zakładam, że remis oznaczałby, że to my mamy awans z pierwszego miejsca. Może przez bilans bramkowy, który na pewno mamy lepszy. Więc mecz ostatni w tej fazie grupowej, ale największy, zdecydowanie największy i mamy zmiany. Carreras, Gila, Hausen. Tu mamy aż 3 zmiany w obronie. Do tego Guiu na ataku, więc 3 zmiany w obronie, nowy napastnik. Odważnie, naprawdę odważnie. Odważnie na pewno ruchy Luisa de la Fuente, jeśli dobrze pamiętam, mam nadzieję, że nie przekręcimy jego imienia i nazwiska. Więc odważne ruchy, duże zmiany jak na taki ważny mecz, ale zobaczmy, może to będą bardzo dobre ruchy. Zobaczymy i się przekonamy. Myślę, że wymiana ogólnie jakby duetu obrońców środkowych jest największym ryzykiem. Bo napastnik, powiem tak, myślę, że Marc Guiu, a Samu nie poczujemy aż tak ogromnej różnicy, bym powiedział szczerze. Tylko właśnie tak mówiłem, bok obrony też jeszcze nie jest aż tak źle, tylko ten środek obrony. Może jeden tylko powinien być zmieniony, bo dwóch tak nagle nowych obrońców to nie wiem. To nie jest chyba najlepszy ruch, bym powiedział, jak na taki duży mecz. Ale może nie, może właśnie trener jakby jeszcze próbuje szukać najlepszych rozwiązań na potencjalną fazę pucharową już. Carreras przejmuje tego gościa. Na pewno oczywiście już taki zawodnik jak Leo Messi tutaj nie zobaczymy w Argentynie. Strzał przyblokowany, będzie rożny. Lautaro to cały czas tutaj jest. A my będziemy próbowali skontrować ich. Czy będziemy w stanie to zrobić? Myślę, że tak, jeszcze, okej. To może się udać. Oj. Poczułem, że to zrobiłem źle, ale jeszcze mamy szansę. Jeszcze mamy szansę. Jeszcze szansa jest cały czas ta szansa jest. Dobre podanie do nas. To jest strzał, to jest gol 1-0. 11 minuta, Ansu Fati strzela bramkę w tym hicie. Kolejki na pewno, bo to jest mecz, który spokojnie mógłby być nawet finałem Mistrzostw Świata. Mamy bramkę, Ansu Fati strzelił. Kontra tam mówię, miała wyglądać inaczej, ale jednak dalej kontra po rożnym daje bramkę. Choć tam mówię, miało to wyglądać trochę inaczej. Pedro Porro nas ładnie podał, my to przyjęliśmy, wykończyliśmy i to jest bramka numer 5, jeśli dobrze pamiętam, dla Ansu Fatiego na tych Mistrzostwach Świata. Czy tak będzie? Tak jest, to jest nasza piąta bramka.
A tak mówiłem, no remis prawdopodobnie daje nam awans z pierwszego miejsca, więc to jest duża zaliczka ten gol, bo nawet no teraz Argentyna musi strzelić dwie bramki. Dwie bramki muszą strzelić, żeby wyjść z pierwszego miejsca i mieć właśnie potencjalnie trochę łatwiejszy pewnie właśnie fazę pucharową pierwszy mecz, no bo wiadomo, że powinniśmy trafić na kogoś, ktoś, kto jest z drugiego miejsca, a czasami dobre reprezentacje się pomylą w fazie grupowej i awansują z drugiego miejsca, więc wiadomo, to nie jest pewniak znowu, że będziemy mieli kogoś łatwego, jak wyjdziemy z pierwszego miejsca w tej grupie. Aj, ale okej, jeszcze może do Guju podanie? Nie, nie będzie. Teraz, bo podanie. I aj, strzelałem, od razu, próbowałem, ale nie mogłem. Nie wiem, czy ta piłka odbija się od gracza Argentyny, czy nie. Korea. Wycofałem do tyłu do Moliny. Korea. Na skrzydle atakuje przejęcie Carreras. Ma miejsce tutaj McAllister. Oj, Gila. Oj, Gila. Gol? Nie, ależ interwencja Chavez. Aż i tak musimy uważać. I teraz. Ta interwencja Chaveza poszła na marne, bo i tak nasza obrona nie była nic w stanie zrobić. No powiem tak, z jednej strony to jest Argentyna, ale z drugiej strony, no, zmieniliśmy obronę na ten mecz. Nie chcę mówić, że to jest wina tego, ale no. Próbujemy. To przyblokowane to jest, ale może rożny tak, będzie przynajmniej rożny. Strzeliliśmy już z rożnego w poprzednim meczu. Ja wątpię, że to zrobimy teraz. No nie była to zła próba przynajmniej, na pewno. Był Hausen, który próbował. Rofak się u nich też broni. Nie ma już rzeczywiście Emiliano Martineza. Dobra, walka. Jeszcze Lamin powinien tam... Nie wiem, czemu Laminia by się nie ruszył, bo mam wrażenie, że Lamin powinien się ruszyć do tej piłki. Mógłby ją wygrać. Garnacho na skrzydle. Dobry blok, ale jeszcze mam piłkę. Aj, aj, aj. Dobra, jeszcze mam tutaj powrót. Jeszcze to podanie nie było najlepsze. Barco. Lamin może go tam przycisnąć trochę. Okej, wybija piłkę Rofo. Piłka jest nasza. To jest za mocne, to po prostu nie mogło się udać. To jest praktycznie podanie do bramkarza. Molina.
Teraz jeszcze Marguju. My tutaj próbujemy się pojawić. Piękne podanie do nas. To może być gol. To jest gol. 2-1. Piękne wykończenie. Idealnie tak w okienko. Ansu Fati strzela. To jest dublet Ansu Fatiego. I ponownie prowadzimy. I to my będziemy prowadzić po pierwszej połowie tego meczu. A więc jesteśmy ponownie znacznie bliżej awansu z pierwszego miejsca. Świetne wykończenie, tak mówię, naprawdę idealnie tutaj to umieszczone było. A więc bramka numer 6. Bramka numer 6 dla Ansu Fatiego na tym turnieju już. Więc tak mówiłem, forma zdecydowanie z Euro przeniesiona na Mundial. Koniec pierwszej połowy, prowadzimy 2-1. I przechodzimy już do drugiej połowy. Korea, Molina. Dobry blok, jeszcze mam piłkę i był spalony, ok. Garnacho schodzi. Julian Alvarez się pojawia teraz w jego miejsce. Dobra, podanie do nas. To jest dobre podanie do Gaviego. On próbował, ale nie strzelił. Jeszcze Yamal. To będzie chyba rożny. Tak jest. Zmiana też u nich. Kolejne. Varela schodzi, wchodzi Gomez. Bramkarz wychodzi i łapie piłkę. To było celowane na Hausena, nie dziwię się. Hausen jest naprawdę bardzo wysokim zawodnikiem. Alvarez, jego pierwsza akcja to będzie. Lautaro do Palaciosa, nie, to było do Juliana. Teraz Palacios. Próba z daleka, świetna interwencja Chaveza. I tutaj bardzo prosty błąd, chyba to Korea. Na spokojnie do tyłu. Dobra, podanie do nas z powrotem. Ansu Fati świetnie wchodzi, strzela i nad bramką, trzeba obu bramki. Też za mocno chciałem to zapakować ponownie tak mocno, podobnie jak przy bramce na 2-1. Enzo dopiero z ławki, to jest ciekawe, że taki zawodnik jak Enzo, on powinien, wydaje się, że być starterem. Może oni też zrobi jakieś tam zmiany, jak my, co do właśnie składu. U nas sam wchodzi za Guju.
Korea. Carreras powinien tą piłkę zgarnąć, tak jest. I jeszcze, no, niestety stracił. Lautaro, Lautaro, Lautaro. Piłkę zabiera mu tutaj chyba właśnie Carreras. Naprzód. To samo, bałem się, że może to być trochę niecelne, ale udało się. Sam biegnie. Dobra, podanie jeszcze tutaj może do nas. Pięknie rozegrana akcja, idealnie rozegrana akcja. Hat-trick w meczu z Argentyną. Już drugi hat-trick Ansu Fatiego na tym mundialu, a to jest dalej faza grupowa. Więc niesamowite, to piękne, bo aż wiedziałem, że muszę o to poprosić, po prostu byłem tak idealnie ustawiony, że no po prostu ja wiedziałem, że to jest najlepsza decyzja dla nas personalnie i dla zespołu, żeby zamknąć te spotkanie, żeby na 100% przypieczętować już awans do właśnie fazy pucharowej z pierwszego miejsca. Czy powinienem schodzić? A czemu nie? Zejdźmy sobie. Hat-trick jest, bo oni musieli strzelić 3 bramki tam, bo remis byłby dla nas dobry, więc zejdźmy, czemu nie? Odpoczywajmy już na fazę pucharową. Możemy, zasłużyliśmy sobie, naprawdę wypracowaliśmy sobie ten odpoczynek. Ostatecznie wygrywamy 3-1, nic się tutaj już nie zmieniło, a więc mamy zwycięstwo w każdym meczu, 2 hat-tricki, komplet punktów, awans pierwszego miejsca, no po prostu cudowny start, perfekcyjny wręcz start. I USA naszym rywalem, więc warto byłoby mieć to pierwsze miejsce, no bo bądźmy szczerzy, USA to powinien być zespół łatwy do pokonania, 1/8 finału. Więc no idealnie by było, gdyby się udało zrobić tak, jeśli oczywiście zagrałem w finale. W następnym odcinku 1/8, ćwierćfinał, półfinał i potem kolejny odcinek dopiero to byłby finał. Byłoby pięknie, gdyby tak się wydarzyło, a tam wiem, no jednak żeby to się wydarzyło, to musimy awansować do finału. Wierzę, że możemy to zrobić, bo faza grupowa była naprawdę świetna w naszym wykonaniu, więc wierzę, że to możemy zrobić. I to tyle. To na tyle, jeśli chodzi o dziś. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!